Siemanko YouTube, dzień dobry, słuchajcie, T V Gry wypuścił materiał, który sobie wspólnie obejrzymy i spróbujemy się do niego odnieść, ponieważ jestem boomerem i zahaczam, lub nawet jestem dad gamerem, mianowicie pięć najlepszych gier, które niemal skasowano, więc bardzo możliwe lub wręcz prawdopodobne w stu procentach, że każdą z tych gier znam lub pogrywałem i wy bardzo możliwe, że też.
Uszanowanie. Kasowanie gier to zawsze bardzo nośny temat.
Siemanko.
Z chęcią słuchamy o tym, jak te wielkie kolosy upadają i sobie ten głupi ryj rozwalają, a to dlatego, że projekt był zbyt ambitny, a to może dlatego, że był źle zarządzany.
No.
Tak samo dobrze na naszą wyobraźnię działają też opowieści o tym, jak ci niedoszli zbawiciele gamingu, którzy gdyby tylko zostali wydani, to na pewno odmieniliby bieg historii i sprawiliby, że cywilizacja ludzka podąża w o wiele innym, lepszym kierunku.
Troszkę ściszmy. Ja akurat Pokémon Red i Blue, nie znam historii powstawania tego, ale dobrze, że wyszło. Dobrze, że nie skasowali, bo zajebista gra i dosyć duży impact ogólnie na popkulturę. Yy, sama gra nawet miała, już pomijam kwestię Pokemonów, tylko też gra jakby poszerzyła yy, świadomość ludzi o Pokemonach, nie? W szczególności u graczy.
Ale no niestety ktoś wziął i ten projekt anulował. Najczęściej ku naszemu zaskoczeniu wielkie, złe, żądne pieniędzy korporacje.
Okej, GoldenEye'a też kojarzę, ale mnie totalnie ominął.
Jest to tak soczysta pożywka dla naszej wyobraźni, że pewnie gdyby mogła, to wstrzykiwałaby sobie ją przed każdym robieniem masy na siłowni.
Ale czy on taki był zajebisty w sumie? W sensie, ja okej, ja nie byłem fanem Jamesa Bonda, szczególnie tego starego, dopiero Casino Royale, jak wyszło, to gdzieś tam trochę mi się to zaczęło podobać, więc nie byłem targetem, ale też byłem dzieciakiem jeszcze, jak to wychodziło, no nie? Więc myślę, że dlatego miałem totalnie inne y, gry do ogrywania niż GoldenEye, aczkolwiek chyba, chyba go gdzieś kiedyś miałem nawet na płycie.
Być może jednak nawet nie zdajecie sobie sprawy, jak wiele jest gier, to gier zasłużonych w historii, które na jakimś etapie swojego powstawania otarły się o śmierć i które o mało co nie zostały anulowane.
No, jedziemy. Dawaj.
Kiedy otworzymy sobie słownik wyrazów growych i giereczkowych i poszukamy czegoś, co odpowiada otwartemu światowi, światowi, w którym mamy dużą swobodę i mnóstwo nielegalnych aktywności, to wszystko
Dobra. Y, już po nielegalnej aktywności w otwartym świecie wnioskujemy, że chodzi o G T A sto procent. sto procent.
to znajdziemy pod terminem klon G T A. Ta seria wryła się do naszego sposobu myślenia o grach jak B M W w pole rzepaku.
Moje pole.
I często na inne gry, choćby symbolicznie i powierzchownie podobne, patrzymy jak na kopie.
No.
Zanim jednak G T A wykrystalizowało sobie swoją tożsamość, a raczej zanim twórcy dogadali się co do tego, jaka ma być w ogóle koncepcja gry, musiało się przysypać nieco piasku w klepsydrze. Miesiące mijały, kiedy pracownicy D M A Design eksperymentowali z pomysłami na grę, która pierwotnie miała nazywać się Race and Chase. Że były to pomysły często wykluczające się wzajemnie, dojście do porozumienia zdawało się graniczyć z cudem. Wszystko to działo się na etapie nie preprodukcji czy zbierania pomysłów, tylko w ramach czasu przeznaczonego według oficjalnego planu na faktyczne tworzenie poszczególnych elementów i zgrywanie ich ze sobą. Częste powroty do desek kreślarskich, rozpoczynanie prac od nowa i niedotrzymywanie terminów coraz
Czujecie tą wolność w projektowaniu gier w tamtych czasach, a nie teraz, że korpo i wszystkie słupki mają się zgadzać i pieprzyć to, czy gra będzie dobra, czy nie, ale ludzie i gracze, w sensie konsumenci, no, czyli gracze, muszą to po prostu kupić i ma się jak najlepiej sprzedać.
bardziej drażniło wydawców gry, więc B M G Interactive było już na pewnym etapie w zasadzie pewne, że wyciągnie wtyczkę twórcom z Dundee. Z ich perspektywy nie było sensu tracić jeszcze więcej pieniędzy na projekt, którego założenia co chwilę ulegają zmianie i ludzie nadzorujący ów projekt co najmniej kilkukrotnie podjęli próbę uwalenia czegoś, co w przyszłości miało stać się pierwszym G T A. D M A Design rzuciło kością na perswazję i na szczęście udało się wybronić ich pomysłów. Gdyby nie to, nie czekalibyśmy dziś na nowe informacje o G T A sześć, ani po prawdzie na żadne G T A. Nie byłoby C J-a, nie byłoby pana Vercettiego, misji z pociągiem i w ogóle nic by nie było.
No logiczne to jest. <laughs> Nie no, ciekawe, czego by w sumie nie było, no oprócz takich gier stricte kopiujących jakby założenia serii G T A, nie? Ale powiem wam delikatną historię. Jak wyszło G T A, G T A jeden, sorry, nie sześć, nie sześć, jak wyszło G T A jeden, wtedy była jeszcze era y, dyskietek, w sensie były już płyty, ale były też dyskietki i było też demko zamieszczone na y, C D Action bodajże. Demko było takie, że praktycznie mogliście robić wszystko, co tylko chcieliście, ale mieliście, byliście ograniczeni limitem czasu, że mogliście w to demko grać, kurczę, nie pamiętam teraz, od pięciu do dziesięciu lub piętnastu minut. Takie widełki tutaj tam, jak ktoś pamięta, pamiętasz, drogi widzu, możesz y, dać znać w komentarzu. I z kumplami to było tak dobre, tak świetne, już na takim etapie nawet wersji demonstracyjnej, a wiecie jak to dzieciaki, no to tak nie patrzycie za bardzo, czy full wersja, czy nie jest demko, można się bawić, gramy po prostu, nie? To siadaliśmy z kumplami na zmianę, yy, wiecie, kto większy rozpierdol zrobi, nie? Na, przez, przez okres trwania demka. Później wyszła pełna wersja i pełną wersję, jak już się udało to zdobyć, to pamiętam, kumpel mi przynosił na dyskietkach. Nagraną na dyskietkach jedyneczkę G T A. Była cała siatka dyskietek, które mi przyniósł do szkoły, no nie? Cała siata duża, reklamówka normalnie plastikowa, yy, z dyskietkami z G T A, nie wiem ile tam było dyskietek, sześćdziesiąt, osiemdziesiąt, nie pamiętam już, ale to była masakra. A gierka była no totalnym kozakiem, totalnym kotem, no. Jeszcze nikt wtedy w ogóle nie wiedział, w, w którą stronę to wszystko poleci.
All we had to do was follow the damn train, C J.
Po fenomenalnym Battlefieldzie trzy oraz równie fenomenalnym Battlefieldzie trzy i pół, zwanym także czwórką, E A doszło do wniosku, że może by troszeczkę zainspirować się Call of Duty i wydać do tworzenia Battlefieldów tak naprawdę dwa osobne studia, które na zmianę tworzyłyby gry tak, że wychodziłyby one de facto co roku.
C J?
Hardline, czyli pierwszy owoc takiego podejścia do robienia gier z serii Battlefield, okazał się strzałem niestety chybionym, no i koniec końców
Jezu. Y, Gdyby nie teraz ten materiał, to totalnie bym o tej grze nie pamiętał dalej. Bo rzeczywiście było coś takiego jak Hardline i to wyszło po Battlefieldzie trójce. Nie wiem, może nawet i po czwórce. Nie pamiętam tego, bo ta gra mnie nie interesuje, ale było takim gównem i paździerzem, to przysięgam wam, że człowiek, jak nawet weszło się tylko na neta i czytało się komentarze tych wszystkich ludzi zawiedzionych, jak to, jak to studio, jak, jak zrobili w ogóle, co oni zrobili, po co to zrobili, to to bardzo szybko straciło graczy, umarło w ogóle śmiercią naturalną. Natomiast jeszcze to była chyba taka delikatna odpowiedź też poniekąd na Paydaya. Tak mi się wydaje. Jedynkę Paydaya.
Zewsząd zaczęły pojawiać się głosy, że w Battlefieldzie, jeśli można było coś powiedzieć, to zostało to już powiedziane i w tej konwencji, w tej serii nie ma już nic nowego do zaoferowania. DICE miało zatem bardzo twardy orzech do zgryzienia. Trzeba było przywrócić wiarę w serię oraz wygrać kolejną rundę długoletniej rywalizacji z Kodem, bo że taki pojawi się równolegle, było w zasadzie pewne. Jak już dziś wiemy, Battlefield jeden dostał fory już na samym starcie, bo zapowiedź Call of Duty Infinite Warfare zyskała miano jednego z najbardziej znielubianych filmów na YouTubie. Kody odfrunęły w kosmos. Dosłownie. A gracze tym postępującym stopniowo odklejaniem się od rzeczywistości byli zwyczajnie zmęczeni. Aż tu nagle w drugim narożniku pojawia się Battlefield jeden. Do bólu przyziemny, uwalony okopowym błotem, okładający swojego przeciwnika prowizoryczną maczugą wykonaną z saperki. No i oczywiście to wszystko w akompaniamencie absurdalnie dużokalibrowej artylerii. Pierwszy raz tak duża mainstreamowa produkcja wkroczyła w realia pierwszej wojny światowej. Okazuje się jednak, że pracownikowi E A, który miał nadzorować DICE, nie spodobał się pomysł umieszczenia kolejnej części serii w środku okopowego piekła. Raz, że taki setting nie był zbyt dobrze przetestowany, a dwa, że ów
Tutaj był duży przeskok pomiędzy trójką a jedynką, w sensie chodzi mi właśnie o setting sam w sobie, nie? Bo trójka była taka współczesna i ludzie się świetnie przy tym bawili. Potem otrzymaliśmy Battlefielda jedynkę, który właśnie cofał się do pierwszej wojny światowej. Kurde, ja do końca już też nie pamiętam historii tej gry, ale zapamiętałem to tak, że też jakieś zgrzyty w momencie premiery były, że ludzie byli niezadowoleni. Nie pamiętam, czy to było związane stricte przez marketing tej gry, czy to było związane już też przez gameplay, czy przez sam setting, ludzie się zawiedli. Później jak oni to łatali, patchowali, to jakoś zdobyli z powrotem graczy i ta gra była troszeczkę popularniejsza, ale takiej popularności jak Battlefield trzy jedynka nie zdobyła.
Ów konflikt postrzegano w kontekście bitew ciągnących się miesiącami, w trakcie których żołnierze siedzieli w okopach, a potem po prostu ginęli w tysiącach. To druga wojna światowa z niemieckim Blitzkriegiem miała w świadomości graczy status konfliktu bardziej dynamicznego. DICE musiało się naprawdę napocić, by przekonać Patricka Soderlunda, że wojna, która miała zakończyć wszystkie wojny, to mimo że słabo zmonetyzowany grunt, to grunt z ogromnym potencjałem. Dziś wiemy już, że to pójście w zupełnie innym, bardziej zaskakującym kierunku było strzałem w dziesiątkę, ale można zrozumieć wątpliwości Patricka, dla którego jakakolwiek ryzykowna decyzja była bardzo niepożądana, wiedząc, jak bardzo firmy pokroju E A cenią sobie łatwy, bezpieczny i możliwy do skalkulowania zarobek. Jak zrobić bowiem dynamicznego, multiplayerowego F P S-a osadzonego w konflikcie, gdzie podręczna broń maszynowa była ciekawostką, czołgi dopiero stawiały nieśmiało pierwsze ślady gąsienic w błocie, a lotnictwo dalekie było jeszcze od rozwinięcia swoich prawdziwych skrzydeł.
To widać, że po prostu źle zapamiętałem.
A jednak ten o wiele bardziej przyziemny klimat, lekka zmiana tempa i mocno kreatywne wykorzystanie broni raczej eksperymentalnej okazało się tym, co tygryski lubią najbardziej.
Skoro sukces.
Dopiero jednak przygotowany przez DICE prototyp był w stanie udowodnić, że ów potencjał czeka tylko na odkrycie i nie ma co się oszukiwać, rafinację na dolary. Jasne, że jedynce bardzo pomogła jednoczesna, bardzo chybiona kampania Call of Duty i tendencja graczy do zero-jedynkowego przedstawiania spraw na zasadzie wygrany, przegrany, ale należy oddać tu szacunek DICE, że naprawdę w tym przypadku zgrało się tu chyba niemal wszystko. Idealnie, a żywotność gry była chyba jednak warta tego niemałego ryzyka.
Okej.
Poprzeczka, jaką Valve zawiesiło pierwszym Half-Life'em sobie, ale także całej branży, sprawiało, że nawet weterani, którzy pracowali przy części pierwszej, patrzyli na perspektywę przebicia tego z niemałymi obawami. Gabe Newell wychodził jednak z założenia, że Half-Life dwa ma być po prostu lepszą grą, możliwie najbliższą perfekcji synergią osiągnięć technologicznych oraz narracyjnych. Pieniędzy po części pierwszej nie brakowało, a Gabe był tak zdeterminowany, że od razu zadeklarował, że jeśli zajdzie taka potrzeba, będzie finansować projekt
Znaczy kurde, szczerze powiem tak, gdyby jedynka miała nie powstać, no to rzeczywiście sprawy mogłyby się dość różnie potoczyć w świecie gamingu. W sensie coś byśmy otrzymali gorszego, coś innego to na pewno. Ale jeżeli chodzi o Half-Life'a dwa, bo chyba on teraz tutaj do tego zmierza, no to już nie byłbym taki pewien. Super, zajebisty Half-Life dwa jest. Przebił jedynkę? No przebił jedynkę, ale czy aż taki duży, ekstremalnie impact na gaming ogólnie miał? Tak jak część pierwsza?
z własnej kieszeni. Niewiele jednak wskazywało wtedy na to, że jego słowność zostanie wystawiona na próbę tak prędko. W trakcie prac nad kontynuacją przygód doktora Freemana, Valve zorientowało się, że
Gdyby nie Half-Life jeden, widzicie, to nie mielibyśmy Counter-Strike'a. No od tego trzeba zacząć. To tak jak gdyby nie Warcraft trzy na przykład, nie mielibyśmy ogólnie gatunku gier MOBA.
Vivendi, które wcześniej wchłonęło Sierrę, czyli dotychczasowego wydawcę Half-Life'a, sprzedaje licencję na Counter-Strike'a kafejkom internetowym, bardzo wtedy popularnym.
No tu się pełna zgoda.
Było to zdaniem Valve niezgodne z umową, według której Vivendi posiada prawa do dystrybucji gier, ale jedynie w ramach sprzedaży detalicznej. Zwrócono więc wydawcy uwagę na ten fakt, Choć Vivendi okazało się w tej sytuacji zrozumieniem lwa, którego ktoś szarpnął za ogon. W kontrze na wystosowany przez Valve pozew, Vivendi, a raczej wynajęta przez nich kancelaria, w kontrataku zasypała twórców Half-Life'a stosem kolejnych spraw. Od wykopywania starych brudów, przez prawa do własności nad Half-Life'em, aż po usiłowanie zablokowania powstającego wtedy dopiero co Steama. Personalnie wzięto też na celownik samego Gabe'a oraz jego ówczesną żonę, więc stało się jasne, że Vivendi obrało sobie taktyki
Y, ogólnie kiedyś Steam był launcherem, który był wymagany, żeby odpalić właśnie Half-Life'a, prawda? Jedynkę.
walki o wyniszczenie i zastraszenie, mając zasoby do znacznie dłuższej batalii sądowej niż Valve. Niezależnie więc od tego, po czyjej stronie była faktycznie racja, Valve miało po prostu nie dożyć wyroku. Jak przyznaje sam Gabe Newell w dokumencie przygotowanym z okazji dwudziestolecia Half-Life'a dwa, był okres, gdzie firmie właściwie skończyły się środki.
Jaki chudy!
Mało tego, sam Gabe widział już dno swojej prywatnej sakiewki i to pomimo wystawienia na sprzedaż swojego domu. Możecie się domyślić, jak ta sytuacja
No sakiewki, a teraz siedzi taki boss, nie? Schudł sobie już, może się nie przelewa i mniej trochę je, albo trzeba zrezygnować z tłustego jedzenia było y, i przerzucić się na płatki owsiane, ale okularki Nike'a są, no.
musiała wpływać nie tylko na nastroje w biurze, ale też jak skończyć może niezwykle ambitna produkcja, która tam wówczas powstawała, zakładając, że uda się ją w ogóle dokończyć. A jednak was zaskoczę. Okazuje się, że większość pracowników Valve miało w ogóle nie wiedzieć o tym, że firma zmaga się z jakimikolwiek problemami finansowymi, nie mówiąc już o tak poważnych problemach finansowych, więc punkt dla Gabena. Tym bardziej, że pełnoprawna sądowa wojna z Vivendi trwała jeszcze aż do premiery drugiego Half-Life'a, a to jak Valve wygrało w sądzie, to już w ogóle historia na osobny materiał. By w pełni zrozumieć, na jak wielu frontach firma musiała prowadzić beznadziejne wręcz zmagania, musimy sobie też przypomnieć, że firma zdecydowała się mocno zintegrować Half-Life'a dwa ze swoją nową platformą, czyli oczywiście Steamem, w którego to sukces nie wierzył wówczas niemal nikt, a którego
W ogóle tutaj jako ciekawostka, jak Half-Life dwa wychodził, to były też sukces yy, Radeonów, że Radeony nagle miały totalnie odjebane te karty i mega y, opłacalne, że przebijały w pewnym momencie wtedy Nvidia. Oczywiście jeżeli chodzi o wydajność, ale nie o, o sterowniki, bo ze sterownikami tak jak jest problem, tak był. Czy tam tak jak był, tak jest nadal.
Valve musiało sobie przygotować od zera. Dorzućmy do tego jeszcze katastrofalny dla morale twórców wyciek gry do sieci na długo przed premierą i bardzo naoczne staje się, jak blisko katastrofy był przez całkiem sporą część czasu Half-Life dwa.
U.
Na szczęście jednak dla nas historię dzisiaj możemy opisywać w czasie przeszłym i to używając trybu przypuszczającego.
Okej.
Jedna z najpopularniejszych serii gier kojarzonych z post-apo mogłaby o mały włos nigdy nie powstać, a to wszystko przez Diablo.
Mm. O.
Trochę. Interplay traktował powstającego w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku
Wiecie, jaki byłby plus, gdyby Fallout nie powstał? Nie mielibyśmy Fallouta siedemdziesiąt sześć.
<laughs> Nie ujrzałoby światła dziennego i praw do, do marki nie uzyskałaby Bethesda. Ale co by nie mówić, jedynka totalny sztos, dwójka przepiękny, totalny sztos, lepszy niż jedynka, przepiął kontynuację. Trójka też zajebista, fajne przeniesienie, to muszę przyznać Bethesdzie, fajne przeniesienie do y, trójwymiaru, tak, i jeszcze widok z pierwszej osoby tam wtedy mieliśmy. I jeszcze wtedy, co było? A, New Vegas, też mega zajebiste, które przebiło w sumie Fallouta trzy, tak swoją drogą. Czwórka, no już niestety R P G nie jest, y, tylko strzelanką z jakimiś tam wyborami, ale eksploracja nadal, nadal dobra. Ja przepiękna, uwielbiam, ja jestem fanem jestem Fallouta.
Post-apo R P G bardzo po macoszemu, a pracujący w pojedynkę Tim Cain zyskał pomoc innych pracowników, którzy godzili się pracować nad projektem tylko w swoim wolnym czasie. <clears throat> Jak się nad tym zastanowić, to i Tim Cain dłubał przy Falloutie trochę na własną rękę pomiędzy innymi obowiązkami. Jeśli grę zaczyna się robić bez licencji, bez silnika na start, bez oficjalnego budżetu i oddelegowanego zespołu, to nie są to zdecydowanie stabilne fundamenty, a to właśnie one podczas burzliwego cyklu produkcji okazują się kluczowe dla przetrwania projektu. Cainowi i jego bandzie ochotników po cichu przyzwalano na dłubanie przy tym dziwacznym projekcie, ale kiedy Interplay kupił prawa do Dungeons and Dragons, szefostwo nie tylko wolało, by zespół skupił się na tych prawdziwych grach, a wręcz w Falloutie dostrzegano konkurencję, która podkradałaby graczy swoim głównym produkcjom. Dopiero usilne błagania Caina i prezentacja tego, co udało się dotychczas stworzyć
Kurde, ale przecież nawet Fallouta dzisiaj się zajebiście gra. Przyzwyczajenie oka do jakby no dosyć archaicznej już grafiki to zajmuje tak no, od piętnastu do trzydziestu minut. Są jakieś mody, które poprawiają rozdziałkę i to w sumie działa spoko, jest troszeczkę źle zeskalowany ten user interface. I jako tutaj ciekawostkę, ja byłem wtedy też dzieciakiem oczywiście, nie wiedziałem, jaką perełkę ja posiadam. To było chyba w przypadku Fallouta dwa w ogóle. I pamiętam, że w tej świątyni na samym początku gry, jak była ta próba dla nas, nie byłem w stanie otworzyć drzwi. Nie wiedziałem, że trzeba było kliknąć sobie na Skilldexa i wybrać sobie open, wiecie, czy tam lockpicking, nie? To, to wte-, wtedy było. Kurde, i, i odstawiłem grę. Dopiero później, jak byłem trochę starszy, już angielski miałem ogarnięty i tak dalej, no to do niej wróciłem, wiedziałem, że gdzieś tam trzeba bardziej poklikać, coś trzeba ten zrozumieć, a to tak się robi. I identyczna sytuacja była w przypadku Warhammer czterdzieści tysięcy Chaos Gate, tego pierwszego. Też nie wiedziałem, co tam trzeba zrobić z jednymi drzwiami.
tak ograniczonym budżetem, przekonały górę, że warto dać szansę takiemu projektowi, skoro i tak nie pochłania on tylu zasobów. Kolejnym potężnym wybojem na drodze do premiery pierwszego Fallouta była także premiera pierwszego Diablo.
Mm. Diablo, serio?
Nie było tu już tak realnego ryzyka zaorania całej gry, ale góra, widząc, jak wielkie sukcesy święci pierwsze Diabolo, zechciało mieć jakiegoś swojego dynamicznego hack and slasha z multiplayerem w czasie rzeczywistym.
Ach, że przeszkoda, dobra.
Na ochotnika próbowano wybrać właśnie pierwszego Fallouta, który od samego początku planowany był jako singlowa gra turowa. Nie żeby takie pomysły nie miały prawa się udać, bo właśnie pierwsze Diablo też miało być pierwotnie grą turową, ale siła Fallouta nie miała tkwić w dużej dynamice starć wielu graczy, a Tim Cain musiał przez kilka miesięcy przy pomocy testów pokazywać, że taka zmiana będzie pracochłonna i koniec końców niekorzystna. Innymi słowy, udowodnić, że Fallout nie jest frazeologicznym wielbłądem.
Dobrze, że tak zrobił, nie?
Koniec końców myślę, że wyszło mu to na
Ale widać, że już wtedy ludzie mieli takie podejście, że a, tamtym wychodzi, to też takie chcemy mieć, bo to zarobi nam pitosik. Nie, nie było, nie rozumieli jeszcze do końca wizji y, twórców, tak jak dzisiaj też brakuje takich twórców i no, z wizją. Znaczy może nie tyle twórców brakuje z wizją i co robią to z pasji, co bardziej korporacje trzymają pieczę, żeby tylko się zgadzały pieniądze.
na dobre. Nintendo też ma pod swoimi skrzydłami kilka projektów, które niemal zaorało z różnych powodów, a które bez przesady stworzyły historię.
To, to na początku było GoldenEye, no nie?
Wink wink. Mamy takie GoldenEye double o siedem, które w samej Polsce nie jest przesadnie kultowe, ale było kluczowe dla rozwoju F P S-ów w ogóle. A jednak Nintendo go po
Ach, to było, Jezu, to było reklamowane chyba na Nintendo sześćdziesiąt cztery w ogóle, w telewizji, na niemieckich kanałach. Było Nintendo vierundsechzig.
prostu nie lubiło. Bo przemoc. Ale o wiele bardziej chwytliwym dla nas tematem będzie pewnie kwestia Pokemonów. A w sumie to bardzo niewiele brakowało, by takie dobra kultury jak plastikowe Tazosy, najbardziej odjazdowa czołówka serialu animowanego, bazarowe Pokebole i memy z zaskoczonym Pikachu zwyczajnie minęły naszą symulację.
Nie no, Pokemony? Nie no.
Satoshi Tajiri próbował sprzedać Nintendo swoją wizję na grę w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku. Jakieś tam kolekcjonowanie potworków, śmieszne to takie trochę, ale też dosyć ambitne jak na Game Boye, które mają moc obliczeniową kalkulatora. No ja nie wiem, czy to się uda, panie
Ej, ale dobra, story. Szybka, szybka historia, jeżeli chodzi o Game Boya. Mój kuzyn, starszy ode mnie o trzy lata, pamiętam, miał wy, wycinanie wyrostka i mu jego tata, czyli mój wujek, kupił mu Game Boya. Zwykłego tego grubego, czarnego, czarno-białego, co nie? I potem ja bardzo chciałem mieć też Game Boya. Tak, tak jak on. I mówię, Boże, żebym ja poszedł do szpitala i miał też jakiś zabieg, to mi tata też kupi, nie? I no, stało się, miałem jeden zabieg, poprosiłem, to byłem wtedy w gimnazjum, zgodzili się rodzice, kupili mi Game Boy Pocket wtedy czarnego, ma, go gdzieś mam. Tylko nie tutaj, to chyba jest u rodziców w piwnicy. De facto z Pokemonem, z wersją. I sobie do tego kupiłem Pokemon Blue. A jeszcze inna historia jest taka, że moja kuzynka, teraz nie kuzyn, tylko kuzynka, mieszkała w Hiszpanii z, z rodzicami, nie? I oni jak do nas przyjechali w odwiedziny, graliśmy sobie w Wormsy, to ona zaczęła razem z, ze swoją siostrą, czyli z moją drugą kuzynką, nazywać te, swój oddział robali jakimiś dziwnymi nazwami. Nie wiem, czy tam było Pikachu, ale nazwy Pokemonów.
I były zdziwione, że ja nie wiem, co to są Pokemony. Bo Pokemony do nas, do Polski zanim doszły, no to chyba jeszcze minęły dwa lata od jej ich wizyty. Może rok. Może też nie pamiętam dokładnie, ale długo, długo, długo. One w Hiszpanii wiedzieli wcześniej, dużo, dużo wcześniej niż do Polski te Pokemony przyszły. Nie? Ale jak już weszły, to o chłopie, cała klasa gra, wszyscy grali Pokemon, tazosy, chipsy. Ja te tazosy wszystkie miałem. Albumy można było, czy tam te klasery kupować na te tazosy, żeby sobie trzymać, tak jak zresztą wcześniej były chyba Star Warsy, potem były Pokemony, Wszy, wszystko z Pokemonami. Nawet pamiętam, kumpel też sobie kupił Game Boya z klasy i kupiłem, ja kupiłem kabel, bo żeby grać sobie na multiplayerze w Pokemona, <laughs> zresztą z Game Boyami, trzeba było mieć połączony kabelkiem takim specjalnym, nie? I chyba raz, kurwa, tylko zagraliśmy. Jak byliśmy na jakiejś zielonej szkole czy coś, bo tak to nigdy nie było okazji.
Tajiri. No, fajnie, że pan przyszedł. Game Freak, no jakby słyszeliśmy, ale no wiecie, nie wiem, czy ktoś w to będzie grać, tak szczerze. No, możemy, możemy to ufundować. Myślę, że nie będziemy stratni, ale tak, no... Mm, nie brałbym dużych kredytów na waszym miejscu. No, tak mniej więcej można streścić nastawienie osób decyzyjnych do protoplasty Pokemonów. Raczej nikt nie wierzył w jakiś spektakularny sukces gry w samej Japonii, a reszty świata nie brano nawet pod uwagę. Temat ciągnięty był jednak dalej przez Game Freak, ale na drodze do sukcesu oprócz samego Nintendo stanęły jeszcze złośliwe maszyny. Komputery, na których pracowali devowie, często się wykrzaczały i łatwo było utracić wszystkie dane. Mimo że twórcy byli tego świadomi i na miarę swoich możliwości zabezpieczali się przed taką ewentualnością, nastąpił pewnego razu incydent, w wyniku którego niemal bezpowrotnie utracono w zasadzie całość dotychczasowej gry, a produkcja była już wówczas w zaawansowanej fazie. Dzięki pomocy z zewnątrz, maniakalnej lekturze specjalistycznej literatury i dużej dawce sprytu, zasoby udało się jednak odratować i Pokémon Red oraz wówczas Green trafiło ostatecznie do sprzedaży, odnosząc ogromny sukces lokalnie, ale niedługo później także w skali globalnej w wersji Red oraz Blue.
Green i Red?
Dziś być może mamy już dość dużo powodów, żeby narzekać na najnowsze twory studia Game Freak, ale swego czasu, trzeba przyznać, stworzyli oni kurę znoszącą złote pokebole.
Aha, że u nas, że globalnie, dobra. No kurde.
Nie wiem, czy wam również nieco dziwnie słucha się o tym, że gry, których twórcy nie muszą się dziś absolutnie wstydzić, które często miały mocny wpływ na całą branżę, tak bliskie były katastrofy zaorania i, co chyba najgorsze, najprawdopodobniej zamknięcia studia lub zmiany koncepcji gry na bezpieczniejszą czy o zgrozo bardziej zgodną z panującymi trendami. Na dziś z cyklu O krok od katastrofy to tyle, choć oczywiście temat jest jeszcze bardzo daleki od wyczerpania.
Fajne.
Ale ja tymczasem dziękuję wam serdecznie za uwagę.
No, dzięki.
Trzymajcie się. Cześć!
Dzięki, dzięki. Kurde, powiem wam, że no, Fajny materiał. I co tu się dziwić, no kiedyś gry były w ogóle, nie były takim medium, taką gigantyczną branżą, jak są dzisiaj, nie? I dlatego ci, co mieli wizję i wiedzieli, że coś może zaskoczyć, musieli przekonać jakiegoś inwestora, żeby zdobyć środki i nie mieli pewności, że to zaskoczy, bo rynek, ludzie, konsumenci nie byli przyzwyczajeni też do gamingu samego w sobie. Przecież kiedyś granie, no to się kojarzyło tylko i wyłącznie za, yy, z uzależnieniem jakimś, z zmarnowaniem czasu totalnym, bo to nic nie wnosiło, nie można było na to zarobić pieniędzy, w sensie jak się grało w gry, dzisiaj jest totalnie inaczej, nie? Mamy yy, no, content creatorów, mamy normalnie jakieś te, no są streamy, no to content creatorzy, mamy też progamerów, różne drużyny sportowej, cały sztab ludzi, którzy, którzy, których, którzy pracuje, którzy, który? Cały sztab ludzi pracujących nad danym zespołem sportowym, tam jakiś psycholog, jakiś od sportów, nie? Ziomek też, żeby kondycja była zachowana fizyczna, żeby to wszystko progresowało, trener, coach, no totalnie, totalnie to teraz jest tak gigantyczne, że ja się nie dziwię. Ja się nie dziwię, że kiedyś ciężko było y, ten pomysł, który się miało, prowadzić po prostu w życie, nie? No dlatego takie G T A na przykład, no co tu się dziwić, yy, że mogło to nie powstać, nie? Na takiej zasadzie. Każdy po prostu do tego podchodził inaczej. Dobrze, dajcie znać w komentarzu, jakie gry wy kojarzycie, które były bliskie upadkowi i czy graliście w te, co tutaj sobie wymieniłem. Obstawiam, że tak, bo tutaj były wymienione takie giga-, giganty, że, yy, i takie mainstreamowe gierki, że raczej każdy z was będzie kojarzył. Dzięki za oglądanie, like jeżeli się podobało, komentarz będzie też bardzo, bardzo pomocny, subskrypcja, jeżeli tego jeszcze nie robicie, żeby ten kanał był tak duży jak inne tego typu kanały i do usłyszenia w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, cześć!